Siema, jestem xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze tabmc kropka p l. Jeśli chcecie się na tej liście, to zostawcie sobie łapeczkę w górę i dzwoneczek i napiszcie w komentarzu trap, a przypnę wam serduszko, ja dalej nie będę owijał w bawełnę, tylko po prostu idę wam zaprezentować najlepszego trapa w mieście. Tepamy się na bazę elegancko i zobaczymy, <clears throat> jak to wygląda. Tutaj zeskaczemy po prostu w dół albo kogoś knokamy i tu są po prostu tradycyjne nóżki i gościa walimy na dziąsło, nie? A ja się tepam na bazę. Jakieś lamusy przyszły i po prostu będę tutaj udawał, że mam ze dwu. I może rzucą perły do mnie. Oj, walnął mnie. Niech cyknie perełkę. O, jeden z-, zrzucił mnie, ale mam nadzieję, że wejdzie do mnie. Dobra, skoczył. Ksi-, ksiądz Robak, znaczy jak on ma? Rydzyk. Stacy może mi da dofinansowanie. Zjem sobie koksa, żeby przypadkiem nie polizać. I teraz ojć. Przypadkowo mnie wrzucił. Problemy Najmana, tak zwane. I teraz zostało go tylko wrzucić. Strzał w dziesiątkę. I cyk. Ojć, ze starym przyszedł, dobra. Stary jego został strapowany, oj, wyszedł sobie. No i wpadł z powrotem. No i jasny gwincior. Dobra, i teraz możemy wrzucić tego kumpla, któremu przed chwilą gardę pokazywaliśmy. No i o, no i wynurkował. To ja poczekam, aż oni się tam na dole zabiją, bo chyba się klepią, jeśli się nie mylę. I się po prostu wrąbiemy na trzeciego, bo tutaj problemy Najmana, jak widać. Oni się leją, czy się nie leją? Muszę sprawdzić. Bo wątpię, żeby mieli sojusz. Dobra, oni się leją nawzajem. Dobra, elegancko mi to pasuje. Z-, zjem sobie tutaj i zaraz, y, będę mógł się dobrać oraz wziąć kill off i emerald, to mam nadzieję, że ich zabiję bezproblemowo. Dobra, ja tutaj się dobieram. O, z tym może być problem. O, już mamy. Repair all. Schowek. Się dobierzemy. Efekty. Efekty, dobra. Że jeszcze mnie nie stać? Dobra. Mam jakieś dziwne ustawienie. Dobra, teraz go już powinniśmy wrzucić. Ile on ma jeszcze pereł? Ja cię chwyca, Jimmy. Ja cię kręca. O, wpadł samemu. Kolega nie jest zbyt mądry, jak widać. Dobra. Walimy go na łeb. No i schodzimy i walimy tutaj jego kumpla. Bo nie, już nie wiem, co mam o tym myśleć, czy oni mają sojusz, czy nie. Ale powinno coś temu gościowi paść, bo zjadł koksa. A myślę, że już więcej setów chyba nie będzie miał. Dobra. Leję go. Zjem sobie koksa, ale mi zaraz padnie hełmik. Fajnie by było, jakby ten gościu padł. Ale mało to jest prawdopodobne. Dobra, zamurowałem tu ile... Oj. Problemy weneryczne aktualnie się zadziały.
O, może oni się zaczną lać między sobą. Ale jednak nie, jednak nie. O, leją się. Jeden robi chyba drugiemu oszusta. O nie, tutaj przez mechanizm będziemy wchodzić, broń Boże. O, jakby tutaj wejść, żeby też ten gravel nie spadł. O, od dupy strony tak zwane. No i cyk, pięknie, ładnie. Ale już hełmu nie mam. Dobra. Oni się klepią nawzajem aktualnie. I są chyba w jednej klatce. Tak, są w jednej klatce, pięknie. Dobra, mamy to coś, czego nie ma tu nikt. I zostało ich tylko za... Oj, padło mi coś jeszcze. To nie tylko... To nie tylko hełmik. Czemu jeden się klepie, a drugi wali go z łuku? Nie wiem, co mam o tym myśleć. Fajnie, jakby jeden zabił drugiego. Od razu byłoby pokczampowo. O! Ale mi hycnął. No i cyk, jest walony. Teraz zostało ich tylko pozabijać. No dobra. Walę go przez piksel. Najlepsze nogi w mieście. No dobra. Ja nie wiem, ile ten gościu jeszcze przeżyje, ale nie, nie daję mu duży, dużych szans na przeżycie. Zrobię sobie coś takiego. I zaczniemy teraz po prostu go fokusować. Dobra, jeden kill mamy. I teraz zostało po prostu drugi do zabicia. Dobra, sobie zmienię secik, bo zabiliśmy go i możemy sobie pozwolić na zmianę. No i teraz po prostu możemy go dojechać w taki sposób. No i łatwe dwa kile, a ja się widzę, jak strapuję jeszcze jedną osobę. <clears throat> Ja sobie tutaj chwilę poczekam, mam nadzieję, bo przy tym widziałem, że ktoś wszedł na teren gildii, wtargnął brutalnie. To poczekamy chwilę i może tutaj się zjawi. Ale nic tutaj nie mogę obiecać, bo nie wiem, gdzie ten gościu był. O, grzybek. Ja tutaj postoję chwilę, wbiegnę sobie. Chyba wbiegnie za mną, ale on chyba coś tam podejrzewa. A tutaj będę go udawał jakiegoś nieogara, tutaj się zamuruje czy coś, może wsyka perełkę w końcu. Próbował mnie walnąć przez ścianę. O, ale to, takie coś mu nie wyjdzie, ale na szczęście perełkę zmarnował. Może po prostu mu otworzymy i on po prostu może wtargnie na teren prywatny. No dalej, chodź tu. No i zostało go tylko wrzucić. No i pięknie. Ale gościu dostał chyba laga podczas tego lotu. No, zobacz, on, on jakiś nieogarnięty, wszystkie perły już wyrzucił. Wrzucił mnie do mojego własnego trapa. I teraz tylko go wrzucić. A z tym już problemu nie będzie. Łatwe wrzucenie za trzy punkty.
Szybkie zabicie, efektywne nóżki. Polecam używać trapa na wszelakie tryby, oczywiście gildie, jak i nie tylko, gdzie możecie po prostu budować. Gość napisze oddam, ale po prostu zależy nam na jego rankingu, więc go zabijemy. I to jest tylko po prostu kwestia czasu. Wypiją nam nie, to jest oczywiście stręczyk. Coś mu padło. Szybki kill, efektywny. Jeśli wam się odcinek spodobał, to wiecie co robić. Elo.